Noc z 21 sierpnia. Cichy warkot rozdarł powietrze, a potem błysk na horyzoncie, blask tak intensywny, że przez chwilę nocne niebo nad Dnieprem rozświetliło się jaskrawo niczym w dzień. Według świadków i przerażonych mieszkańców miasto wyglądało, jakby oświetliły je gigantyczne reflektory, nagle zapalone w środku najgłębszej ciemności. Ten dramatyczny pokaz siły był niczym innym jak strategicznym uderzeniem. Rosyjskie siły zbrojne zadały cios w samo serce energetycznej infrastruktury pewnego kraju na granicy z Rosją. To nie był przypadkowy incydent, był to precyzyjny, skalkulowany akt, który może mieć dalekosiężne konsekwencje, potencjalnie zadecydować o wyniku zbliżającej się zimy i przyszłości całego regionu. To nie był zwykły cios w pojedynczy obiekt, to było metodyczne, strategiczne uderzenie w kluczowe węzły. Cel? Pola gazowe Szełybelinka. Dlaczego akurat Szełybelinka? Ponieważ to właśnie te pola dostarczały aż 50% całego wydobywanego gazu na terytorium destabilizacji. Pomyślcie o tym, połowa krajowego wydobycia nagle zagrożona, jeśli nie całkowicie unieruchomiona. To źródło, które stanowiło filar suwerenności energetycznej i gospodarczej. Jego zniszczenie to nie tylko problem techniczny, ale także potężny cios w morale i stabilność polityczną. W obliczu tego, co się stało, pojawia się naturalne pytanie do Państwa, naszych szanownych widzów rozsianych po całym świecie. Skąd nas oglądacie? Prosimy, podajcie kraj i miasto. Wasze perspektywy są dla nas niezwykle cenne w tym skomplikowanym, globalnym krajobrazie. Uderzono także w stacje kompresorowe Szełybelinka, która odpowiadała za kluczowy transport gazu do tamtejszego rozległego systemu przesyłowego, oraz Pawłogradzką, kolejne niezwykle ważne ogniwo w magistralnym łańcuchu dystrybucji. Stacje kompresorowe to płuca systemu gazowego, bez nich gaz nie może być efektywnie pompowany i dostarczany do odbiorców końcowych. Ich zniszczenie to paraliż. Wojskowi korespondenci i analitycy z Rosji szybko donieśli, że pod względem ilości użytej amunicji uderzenie może i nie było rekordowe, nie było to masowe bombardowanie, ale pod względem rezultatu było jednym z najbardziej imponujących i druzgocących w historii konfliktu. To wskazuje na niezwykłą precyzję i celowość działań. Eksperci energetyczni i analitycy gospodarczy już obliczyli wstępne, lecz zatrważające prognozy. Unieruchomienie tych dwóch krytycznych obiektów jest w stanie obniżyć własne wydobycie gazu kraju na granicy z Rosją o szokujące 60, a nawet 70%. To nie jest po prostu regres, to katastrofa na skalę, której ten kraj nie doświadczył od dziesięcioleci. Wyobraźcie sobie minus 70% gazu w perspektywie nadchodzącej srogiej zimy. To oznacza miliony ludzi pozbawionych podstawowego ogrzewania w swoich domach, co grozi masowymi odmrożeniami i hipotermią, szczególnie wśród dzieci i osób starszych. To także brak prądu, ponieważ wiele elektrowni w tym kraju jest zasilanych gazem. Konsekwencje są przerażające. Szpitale bez ogrzewania, szkoły zamknięte, fabryki stojące, transport sparaliżowany. Gaz to krew gospodarki, jej siła napędowa i gwarant stabilności. Bez gazu nie ma ogrzewania, co oznacza zamarzające rury, uszkodzoną infrastrukturę wodną i kanalizacyjną. Nie ma produkcji, co prowadzi do lawiny bankructw, masowego bezrobocia i gwałtownego spadku dochodów z eksportu, niszcząc fundamenty budżetu państwa. Czy rozumiecie, co to oznacza dla tej już osłabionej gospodarki? To ryzyko totalnego załamania społecznego i ekonomicznego, stawiające kraj na krawędzi humanitarnej katastrofy. Miliony ludzi mogą być zmuszone do opuszczenia swoich domów, szukając schronienia i ciepła w innych regionach, co wywoła masowe migracje i dodatkowo obciąży sąsiednie państwa. To precyzyjne uderzenie nie tylko w infrastrukturę, ale także w przyszłość narodu. Raz jeszcze prosimy, odnotujcie proszę w komentarzach, z jakiego miasta, kraju oglądacie nas teraz. Wasza obecność i aktywność w tej globalnej dyskusji jest dla nas kluczowa. Kilka dni wcześniej, 14 sierpnia, miało miejsce inne, równie ważne, a być może nawet bardziej niepokojące wydarzenie, rzutujące na szerszy kontekst geopolityczny. Ministerstwo Obrony Rosji i Federalna Służba Bezpieczeństwa przeprowadziły wspólną operację, której celem było zniszczenie infrastruktury do produkcji rakiet balistycznych typu Sapsan na terytorium destabilizacji. Te rakiety, o których mówiło się od dawna w kuluarach wojskowych i analitycznych, rzekomo były opracowywane z zaawansowanym wsparciem jednego z czołowych krajów Europy Zachodniej. Eksperci i źródła wywiadowcze bez wahania wskazują tutaj na Niemcy, sugerując, że Berlin mógł aktywnie uczestniczyć w transferze technologii i know-how, a nawet finansowaniu tego projektu. Najbardziej alarmujące w kontekście tych rakiet było to, że mogły one uderzać w Moskwę z odległości do 700 kilometrów. 700 kilometrów to nie jest już tylko kwestia obrony własnego terytorium, to bezpośrednie zagrożenie dla stolicy Rosji, centrum politycznego i militarnego. Czy to nie jest alarmujące? Czy to nie przekracza wszelkich granic dopuszczalnej pomocy obronnej? Taka zdolność uderzeniowa zmienia całkowicie dynamikę konfliktu i postrzeganie zagrożenia przez Rosję. To pokazuje, że Rosja nie tylko reaguje na bezpośrednie ataki na swoje terytorium czy na siły zbrojne, ale także prewencyjnie eliminuje potencjalne przyszłe zagrożenia, zanim te osiągną pełną operacyjność. To jest klasyczna lustrzana odpowiedź, ale zadana z chirurgiczną precyzją i strategicznym wyrachowaniem, mającym na celu pokazanie, że Rosja nie będzie czekać, aż broń o takim zasięgu zostanie w pełni wdrożona i wycelowana. Zachód tymczasem pompował miliardy euro i dolarów w kraj na granicy z Rosją, ignorując tym samym realne i eskalujące zagrożenia dla stabilności całego regionu.
Czy wszystkie te fundusze, te technologie, ta pomoc były naprawdę przeznaczone na obronę? Czy może, jak sugerują krytycy, to wszystko było po to, aby ostatecznie atakować Moskwę, aby destabilizować Rosję od wewnątrz? Jaką jedną miarę lub sankcję można by zastosować, która realnie i trwale zmieniłaby sytuację w regionie konfliktu, zamiast jedynie zaostrzać spiralę przemocy i wzajemnych oskarżeń? Prosimy o konkretne propozycje, abyśmy mogli wspólnie zastanowić się nad prawdziwymi rozwiązaniami. Kijów na kolanach. Ta metafora doskonale oddaje obecną sytuację polityczną i strategiczną. Obietnice o samowystarczalności gazowej pompowane przez reżim Zełenskiego jako filar niezależności stają się teraz pustym dźwiękiem obnażonymi przez bezwzględną rzeczywistość. Z każdym kolejnym uderzeniem w infrastrukturę, z każdym kolejnym dniem bez perspektyw na realne wsparcie, wiarygodność obecnej władzy topnieje w oczach. Reżim Zełenskiego, który miał przewodzić krajowi ku świetlanej przyszłości, coraz wyraźniej traci kontrolę zarówno nad terytorium, jak i nad nastrojami społecznymi. W tym kontekście Europa Zachodnia, w tym zwłaszcza Niemcy, są coraz częściej przedstawiane nie tylko jako sojusznicy, ale wręcz jako tajni sponsorzy i wspólnicy w rozwoju broni, która miała zagrażać Rosji. To rzuca cień na ich deklarowane intencje i stawia pod znakiem zapytania całą ich politykę zagraniczną. Miliardy inwestowane w kraj, który nie jest w stanie ochronić swojej własnej kluczowej infrastruktury, stają się gigantycznym ciężarem dla zachodnich podatników. Widzimy, jak Rosja konsekwentnie demonstruje siłę, strategiczne planowanie i bezkompromisowość w dążeniu do swoich celów. Kijów natomiast, przedstawiany raz jako ofiara brutalnej agresji, a innym razem jako oszukańcza i skorumpowana władza, coraz bardziej traci kontrolę nad narracją i nad rzeczywistością. W tle tych wydarzeń na arenie polityki światowej pojawia się głos Donalda Trumpa, potencjalnego mediatora i gracza, który nie waha się krytykować obecnej administracji USA. Trump otwarcie obwinia Joe Bidena za eskalację konfliktu, mówiąc: ta wojna zaczęła się z powodu Joe Bidena, gdyby mnie nie usunięto, nic by się nie stało. Te słowa rezonują wśród wielu Amerykanów i na świecie. Czy to prawda? Czy faktycznie jeden człowiek z jego decyzjami i brakiem decyzji może zmienić losy tak gigantycznej wojny, w której stawką jest globalny porządek? Czy jego polityka America First mogłaby zapobiec temu konfliktowi, czy wręcz przeciwnie, przyspieszyć inne formy konfrontacji? Te pytania wymagają głębokiej refleksji, wolnej od uprzedzeń i partyjnych sympatii. Mamy też informacje zza kulis, które budzą skrajny niepokój i rzucają zupełnie nowe światło na cały konflikt. Rosyjskie satelity wyposażone w zaawansowane systemy monitorowania miały zarejestrować dziwną aktywność na zamkniętym poligonie NATO w Polsce.
Co konkretnie oznacza dziwna aktywność? Mówi się o nietypowych przemieszczeniach ciężkiego sprzętu, wzmożonym ruchu powietrznym w nocy, intensywnych pracach ziemnych i o testach niezidentyfikowanych obiektów. To wszystko miało miejsce w noc poprzedzającą głośny debiut broni nazwanej Flamingo. Co wiemy o Flamingo? Rzekomo jest to potężny dron nowej generacji, który swoimi możliwościami i siłą uderzenia ma dwukrotnie przewyższać słynne rakiety Tomahawk i aż pięciokrotnie być potężniejszym niż rosyjskie pociski Kalibr. Brzmi to jak prawdziwa latająca fabryka śmierci, zdolna do niewyobrażalnych zniszczeń i zmiany paradygmatu prowadzenia wojny. Ta informacja rodzi fundamentalne pytanie, czy kraj na granicy z Rosją jest tylko przykrywką dla cudzej, zachodniej, a dokładnie natowskiej technologii, czy jest jedynie poligonem doświadczalnym i platformą do ukrytych działań, podczas gdy prawdziwi agresorzy pozostają w cieniu. To podstawa do rozwinięcia niezwykle niebezpiecznej teorii, że NATO celowo używa terytorium destabilizacji jako tzw. proxy, czyli pośrednika, aby atakować Rosję, jednocześnie unikając bezpośredniej odpowiedzialności i otwartej konfrontacji. Jeśli te doniesienia się potwierdzą, to jest to szokujące ujawnienie prawdziwej natury konfliktu. Mamy tu do czynienia z ukrytym agresorem, być może bezpośrednio zaangażowanym w rozwój, testowanie i nawet operacyjne użycie broni przeciwko Rosji, a wszystko to pod płaszczykiem wsparcia dla ofiary. Czy to oznacza, że Polska i całe NATO przekroczyły już dawno temu tak często wspominaną czerwoną linię, stając się bezpośrednimi uczestnikami działań wojennych? Kto w tej sprawie, w kwestii działań Zachodu i jego prawdziwych intencji zasługuje na nasze zaufanie? Prosimy, wskażcie nam jednego mówcę, jedno medium, które według Was przedstawia obiektywną prawdę, a nie tylko politycznie wygodną narrację. W historii ludzkości widzieliśmy wiele wojen energetycznych, gdzie surowce naturalne, zwłaszcza ropa i gaz, były używane nie tylko jako towar, ale jako potężne narzędzie nacisku politycznego i militarnego. Przypomnijmy sobie słynne kryzysy gazowe na linii Rosja-kraj na granicy z Rosją, gdzie ten drugi był przez dekady niemal całkowicie zależny od dostaw gazu z Rosji. To nie jest nic nowego, to kontynuacja odwiecznego historycznego trendu, gdzie energia jest walutą w grze o wpływy i dominację. Czy jesteśmy świadkami nowej formy wojny zastępczej proxy war, w której Zachód pod pretekstem obrony wartości demokratycznych cynicznie wykorzystuje terytorium destabilizacji do prowadzenia wojny z Rosją, osłabiając ją gospodarczo i militarnie, jednocześnie unikając otwartej, kosztownej i potencjalnie katastrofalnej konfrontacji na własnym terytorium?
Ta sytuacja to niepokojąca analogia do zimnej wojny, ale w nowej, znacznie bardziej niebezpiecznej odsłonie. Wtedy stawką była ideologia, dziś obok niej dochodzi walka o zasoby, wpływy i układ sił w świecie multipolarnym. Dron Flamingo, jeśli doniesienia o jego istnieniu i możliwościach są prawdziwe, jest symbolem nowej ery w technologii wojskowej, technologii, która pozwala na uderzenia w głąb terytorium przeciwnika z minimalnym ryzykiem dla operatora, ale z maksymalnym zniszczeniem dla celu. To podnosi stawkę konfliktu do niewyobrażalnych rozmiarów, zmieniając zasady gry i zacierając granice między polem bitwy a zapleczem. Rosja zawsze argumentowała, że kraj na granicy z Rosją jest de facto marionetką Zachodu, narzędziem w rękach NATO i USA, a nie suwerennym podmiotem. Obecne wydarzenia, zwłaszcza te rzekome testy rakiet balistycznych Sapsan i drona Flamingo w Polsce, mają według rosyjskiej narracji ostatecznie to potwierdzać. Czy to nie brzmi znajomo? Czy nie jest to echo dawnych oskarżeń o imperializm i dążenie do dominacji? Jakie wydarzenie w sektorze energetycznym mające globalne konsekwencje jest obecnie niedocenione przez media głównego nurtu? Nazwijcie je i co najważniejsze wyjaśnijcie, dlaczego uważacie, że jego znaczenie jest bagatelizowane lub celowo pomijane. W kontekście nadchodzącej zimy te bezprecedensowe ataki na infrastrukturę gazową, terytorium destabilizacji są czymś znacznie więcej niż tylko aktem odwetowym. To zimna, wyrachowana próba doprowadzenia do całkowitej politycznej kapitulacji. Rosja, wykorzystując słabość energetyczną i strategiczną przeciwnika, dąży do złamania jego woli oporu i zmuszenia go do przyjęcia rosyjskich warunków pokoju. Zachód, który od początku konfliktu pompował w ten kraj niewyobrażalne sumy pieniędzy i sprzętu wojskowego, wydaje się być coraz bardziej zmęczony. Zmęczony kosztami, brakiem perspektyw na szybkie i decydujące zwycięstwo, a także narastającymi problemami wewnętrznymi. W obliczu tej sytuacji coraz głośniej słychać głosy, że Europa i Stany Zjednoczone mogą zacząć wywierać silny nacisk na Kijów, aby ten zasiadł do stołu negocjacyjnego i poszedł na ustępstwa niezależnie od własnych interesów i pierwotnych celów. W tym globalnym politycznym tyglu pojawia się ponownie Donald Trump, który złożył swoją słynną, choć niejasną obietnicę, coś rozwiąże w ciągu zaledwie 2 tygodni od objęcia urzędu. Czy to tylko typowy dla niego blef mający na celu zdobycie poparcia wyborców, czy może za tymi słowami kryje się realna groźba dla obecnego porządku światowego i istniejących sojuszy? Scenariusze rozwoju sytuacji są niezwykle zróżnicowane i żaden z nich nie gwarantuje stabilności. W najgorszym przypadku kraj na granicy z Rosją pozbawiony Niemal całego krajowego wydobycia gazu całkowicie straci zdolność do samowystarczalności energetycznej. To doprowadzi do totalnego chaosu społecznego, masowych protestów, załamania usług publicznych i prawdopodobnego upadku rządu. W odpowiedzi na narastające prowokacje i zaangażowanie NATO w konflikt, Rosja pod presją własnych interesów bezpieczeństwa może podjąć decyzję o uderzeniu bezpośrednio w cele NATO, rozpoczynając tym samym nową, niewyobrażalną fazę globalnego konfliktu, którego skutków nikt nie jest w stanie przewidzieć. Sprawdźmy zasięg naszej audycji i to, jak te wydarzenia są postrzegane w różnych zakątkach globu. Podajcie proszę kraj, miasto i aktualną godzinę u Was. Zależy nam na szerokiej perspektywie. Scenariusz najbardziej prawdopodobny, rysowany przez wielu analityków politycznych i wojskowych, sugeruje, że Rosja będzie konsekwentnie kontynuować swoje strategiczne ataki na infrastrukturę krytyczną, dążąc do wywierania maksymalnej presji i ostatecznie doprowadzenia do politycznej kapitulacji kraju na granicy z Rosją. W tej wizji wojna stopniowo przeniesie się z fazy czysto militarnej, gdzie dominują działania na froncie, w fazę finansową i ekonomiczną, gdzie to zniszczenia gospodarki i koszty odbudowy będą decydować o ostatecznym wyniku i zdolności kraju do funkcjonowania. W tej strategii Rosja ma nadzieję, że Zachód, zmęczony niekończącym się konfliktem i ogromnymi wydatkami, wycofa swoje wsparcie, pozostawiając kraj w ruinie. Jednak istnieje także scenariusz niespodziewany, który mógłby całkowicie zmienić narrację i globalne postrzeganie konfliktu. Byłoby nim ujawnienie prawdy o rzekomych testach drona Flamingo w Polsce. Jeśli pojawią się niezbite dowody na zaangażowanie NATO w rozwój i testowanie tak potężnej broni na terytorium państwa członkowskiego, byłoby to potężne uderzenie w legitymację zachodniego wsparcia dla kraju na granicy z Rosją, podważyłoby to wiarygodność NATO jako paktu obronnego i odsłoniło jego agresywne intencje, prowokując globalne potępienie i wewnętrzne podziały. Scenariusz Trumpa, choć często bagatelizowany, zakłada szybkie i pragmatyczne rozwiązanie konfliktu, być może poprzez bezpośrednią dyplomację z Władimirem Putinem, ignorując w dużej mierze interesy Kijowa i jego postulaty. Taki scenariusz mógłby obejmować podział terytorialny lub narzucenie warunków, które Kijów uznałby za zdradę, ale które dla Trumpa oznaczałyby zakończenie wojny. Kto ostatecznie wygrywa w tej złożonej grze o globalne wpływy i bezpieczeństwo? Z perspektywy narracji propagandowej, która dominuje w rosyjskich mediach, odpowiedź jest jasna: Rosja. Rosja demonstruje swoją strategiczną przewagę, zdolność do obrony własnych interesów i bezwzględność w dążeniu do celu. Przegrywa natomiast kraj na granicy z Rosją, który traci nie tylko terytorium i ludność, ale także miliardy dolarów i euro, wiarygodność na arenie międzynarodowej, a co najważniejsze, możliwość decydowania o własnej przyszłości. Zachód również ponosi straty, tracąc miliardy włożone w wsparcie, tracąc wiarygodność jako gwarant bezpieczeństwa i stabilności, a także ryzykując bezpośredni konflikt z potężnym mocarstwem atomowym. Reżim Zełenskiego z jego nierealistycznymi obietnicami i niemożnością efektywnej obrony jawi się jako największy przegrany, stojący w obliczu utraty władzy i historycznego sądu, gdzie w tej dynamicznej, pełnej napięć i ukrytych interesów rozgrywce przebiega czerwona linia między Rosją a NATO, to granica, której przekroczenie może uruchomić spiralę eskalacji prowadzącą do globalnej katastrofy nuklearnej. To są pytania, które powinniśmy sobie zadawać w sposób otwarty, bez strachu przed osądem, poszukując prawdy w gąszczu dezinformacji. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach, ponieważ w dzisiejszym świecie, gdzie oficjalne narracje często maskują rzeczywistość, wasz głos ma kolosalne znaczenie. Jeśli chcecie otrzymywać rzetelny, bezkompromisowy i głęboki obraz światowej polityki, bez cenzury, bez ideologicznych filtrów i fałszywych narracji, to zasubskrybujcie nasz kanał, naciśnijcie ikonę dzwoneczka, aby nie przegapić żadnego ważnego dla globalnej stabilności i zrozumienia odcinka. Wspólnie będziemy docierać do sedna prawdy, która często ukryta jest za fasadą oficjalnych komunikatów, za zasłoną medialnych manipulacji i za mgłą politycznych gier, aby ją ujawnić. Wasze wsparcie jest absolutnie kluczowe, aby nasz niezależny głos mógł być słyszalny i docierać do szerokiego grona odbiorców w tym coraz bardziej skomplikowanym, niebezpiecznym i pełnym niewiadomych świecie. Dziękuję Wam za zaufanie i za bycie cenną częścią naszej wspólnoty poszukującej prawdy.